Cześć, witam Cię dzisiaj. Dziś udam się z psem na spacer. Kolegi, szczeniaczek. Zobaczymy, jak się moje psy będą zachowywały. Zobaczysz, jak się jego pies zachowuje. Może udzieli nam wywiadu. Zobaczymy, jak będzie. A na razie zapraszam Cię na krótką sesję z nowym psem. Jak się pies, jak się psy poznają.
Spacerem, bo dosyć szybko idziemy, więc musimy zwolnić kroku, przystanąć chwilę. No, psy się trochę zrelaksowały. Dobra, te zostają i jest idealnie. Młode zostały, matka idzie. I idzie młody. Wypatrujemy kolegi. Jest samochód i jest piesek z kolegą. Dobra, super. Idziemy. Będziemy kręcić. Wchodzimy niepostrzeżenie. Wchodzimy niepostrzeżenie. Tak, żeby psy się nie zorientowały, że, że, że po prostu yy, coś jest grane. Że coś jest grane. I mamy pieska. Mamy pieska. Jest kolega. Proszę. Jest spotkanie z psem. Co będą robić? Na razie stoimy. Stoimy. Coś, cóż tam się dzieje takiego? Wszedł na pewno pod auto. I zobaczmy. Chodź tu, Mora. To jest jego reakcja. Już tak zareagował na psy. Tam jest. Proszę zobaczyć. Jest. On zaraz wyjdzie. Chodź, Mora. Chodź. Odejdziemy troszeczkę dalej. O, jest nasza zguba. Odejdziemy troszeczkę dalej, damy mu miejsca. Damy mu miejsca. O, już tam coś się zaczyna dziać. Jakaś przyjaźń się zawiązuje. Damy miejsca, żeby wyszedł. O. I już. Już jest merdanie ogonem, już jest dobrze. Musimy odejść dalej. Musimy odejść dalej, żeby pies się mógł wydostać spod samochodu, żeby miał wolności trochę.
Może pójdziemy tam. O, i jest. I jest, proszę. Oj, się uspokoi strasznie.
No.
Się wy uspokoił niesamowicie.
Ja mówiłem, wiesz co, nawet do tego psa to w domu mamy, to inny już.
No. Inny jest?
No, nie kłapie tak do niej zębami i wiesz.
No, czyli po tamtym razie się zmienił.
No, po jednym razie.
Yy, czyli yy, mówisz, że, że, że troszeczkę się ukróciło jego, jego zachowanie.
Dystans trzyma.
Dystans trzyma.
No.
Po jednym razie spotkania z wyważonymi psami.
No.
Tak się nauczył. Obecności z psem. Bo nie umiał...
Bo ona jest starsza od niego, bo ona ma, ona jest mniej, bo to jest mały pies, bo to jest York, ale ona ma...
No, no, ale ona sobie nie dawała z nim rady.
Nie, nie dawała, bo on jest za duży jednak.
No, no, no. I on jest du- dużo większy od jego psa. I musimy stąd iść, bo są... Yy, bo idą dzieciaki. Musimy przejść dalej. Wołamy je i idziemy, idziemy w trasę. Idziemy w trasę. No i proszę, jest, tu chodźmy, tu, tu, tu jest dobrze.
Mhm.
Jest odpowiednio. Mora! Chodź tu.
Tam, tam jest też spoko.
Tam jest też spoko. Możemy iść na plażyczkę. Zobaczymy, co on będzie robił.
A to nie byłem tam nigdy.
No to chodź. I proszę, jak się socjalizują pieski ekstra.
Twoje pływają?
Nie, nie, jeszcze nie. Jak się socjalizują ekstra. Jest reakcja.
Chodź.
Musisz wyjść na drogę, wiesz, bo on nie wie. O, idzie, dobra, stój. O. No i wołaj go, idziemy. Dobra, nic nie rób. Zawołaj go, chodź tu. Zawołaj tak.
Chodź tu.
Stój, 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 nie idź, nie idź. I jak przyjdzie, pogłaskaj go, super. Nagrodź go, uciesz się strasznie. Super, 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 dobra, o. Jest nagroda. Jest nagroda, to już było nagroda, bo nie masz, nie masz wypracowanej, wiesz?
Nawet jak, nawet jak nie...
I, i o to chodzi, żeby...
No nie mam. Ale jak, nawet jak nie przyleci, nie?
Proszę?
Nawet jak nie przyleci.
Nie, nie, musi przylecieć, zawsze musi przylecieć. I musisz go nagrodzić, a jak nie przylatuje, to go nie nagradzasz.
Mhm.
O, proszę.
O, jest twardy mam.
To nic. To nic, idziemy. Masz szmatę?
W samochodzie.
No to super. On se da rady, nie gwiźdź na niego, chodź, chodź, po prostu chodź. Nie, nie, nie wołaj go, wiesz? Im mniej go wołasz, tym... O, popatrz, już, już pruje do nas przez krzaki.
On tam chciał do auta iść.
Już pruje. Tu jest plażyczka. Psiury biegają.